Hejka, tu Alice Art, witam w kolejnym odcinku z moimi rysunkami i bardzo się cieszę, że wracamy do tego formatu nagrywania na bieżąco co 2 tygodnie odcinka. Sketchbook, który był spoko, ale trochę <laughs> męczący, więc to jest mój kolejny szkicownik Winsor and Newton. Miałam już go na spiralce i dostałam na święta taki oto książkowy, bo lubię książkowe szkicowniki, są spoko. Jest to szkicownik 29, dokładnie. I jeszcze na szybko robiłam dosłownie dwie prace na kartkach. Tak się odzwyczaiłam już, bo wcześniej wszystko w szkicowniku. Ten kolor wygląda strasznie czerwony. Co się dzieje? No i w każdym razie tutaj ćwiczyłam sobie takie blendowanie markerów, bo ja często bardzo zostawiam taką po prostu taki ostry cień i chciałam trochę popróbować właśnie blendowanie. Ostrość mi się ucieka. I wyszło coś takiego. No. Staram się nauczyć w końcu. A tu jest jeszcze jeden fail, ale nie wiem, czy to przez to, że użyłam po raz pierwszy nowego papieru do akwareli, czy dlatego, że pędzel, którego używałam, to był naturalny i on był mega miękki i po prostu nie trzymał takiego szpicu, jak się nim malowało. I dlatego to tak powijeżdżałam. Ale dokończyłam to i powiem wam, że zrobię tego redraw po prostu, bo to ma potencjał, ale nie było dobrze wykorzystane jeszcze. No, przejdźmy do szkicownika, czyli czegoś, co was interesuje. Trochę w nim rysowałam. Ogółem to nie jest też jakiś mega gruby szkicownik, bo on ma 48 kartek. I w ogóle ma perforację na kartkach. Można je sobie wyrwać, jak ktoś jest małym dewastatorem. No i tutaj mamy, wiadomo, cytat bardzo motywujący. Największym błędem, jaki człowiek może popełniać, to strach przed popełnianiem błędu. Start, koniec, końca jeszcze nie ma. No i na pierwszej stronie jest Leoś z Akim. Jeśli ktoś oglądał Sketchbook Tour, to widział szkic tego czegoś, który był planowany w tamtym szkicowniku już. I tak. W ogóle fajne jest to, co do tego szkicownika, że jakby ta perforacja się nie liczy do formatu. Na zasadzie, jak wyrwiecie, to macie dalej kartkę w formacie A5. Takie małe właśnie porównanie. O, tutaj jest A5, to jest całkiem spoko. No więc jest Leoś i Aki. Moi ukochani chłopcy. I nawet taki bardziej zimowy rysunek tu jest, bo jeszcze było zimno, w lutym.
Tu jest, o, lubię tą stronę, jest bardzo kolorowa. Ogółem często mówię, że lubię jakąś stronę, ale warto lubić swoje prace, bardzo polecam. Tu jest ogółem, jest Leoś, jest Tyler, moja ostatnio jedna z bardziej z częściej rysowanych parek. Znaczy parek, No oficjalnie jeszcze nie są razem, ale taki jest plan. I bardzo lubię, zwłaszcza ten rysunek lubię, wygląda całkiem spoko. Chociaż niepokoi mnie wygięcie ręki Leosia, ale to jest już inna sprawa. I tak Leoś ma zarąbistą bluzę z uszkami. Aki i Dylan. Musiał być dobry content w tym szkicowniku, prawda? Musiał. No i chciałam to pokolorować kredkami, ale <laughs> wzięło mnie jakieś lenistwo i stwierdziłam, rysuję to jednak, koloruję to pisakami i lubię takie odcienie szarości bardzo, fajnie wyglądają. A tu ich piesał, to jest Reggie. Tak, i haczę o statyw cały czas, nie wiem jak go ustawić, za każdym razem będę nie haczyć. O, a tu jest Kuro, to jest ocek Oliwii Iwanow. Tak, często rysuję jej postacie, ona moje też rysuje, ale to długa historia. I tu jest w każdym razie z Leosiem, jak śpi i wyzywa go potem. Wiem, to powinno być drugie P, ale zrobiłam taką kreskę, więc... A to jest Yoru, to jest też Yoru? Yoru? Chyba tak? Nie napisałam imienia, o nie. W każdym razie to jest siostra Kuro i ona bardzo lubi Dylana. I Dylan lubi ją. I tak, właśnie. Fajny tekst i dużo Dylana z Akim. I nawet Aaron. I to też chciałam dokończyć, ale skończyło się na tym jednym różowym kolorze. Bo zawsze tak jest, jak rysuję coś bardziej ambitnego, że na drugi dzień na to patrzę i mam takie meh. Jakby szkoda kończyć, ale szkoda też go wymazywać i tak potem wychodzi takie coś. Ale to ma potencjał. Pamiętajcie, nie? Próbujcie kończyć jak najwięcej rzeczy. Strona z Akim. Musiała być strona z Akim. I dałem go w takim jaśniejszym tutaj ubranku troszkę. I powiem wam, jakiemu nie pasuje tak bardzo różowy jak czerwony. Jego taki główny design to jest właśnie coś czerwonego i szare spodenki. Tutaj też widać. I to jest Dylan. <laughs> Aki ma mikrofon, a Dylan ma gitarę elektryczną, bo Dylan nie umiem się wysłowić, przepraszam. Bo Dylan gra na gitarze i Rysowałam chyba trzeci czy czwarty raz z gitarą, ale pierwszy raz elektryczną i tak, fajnie. Oczywiście markery przebiły, bo jak żeby to inaczej, nawet na te, ile to jest? 170 gram, to przebiły sobie, no trudno bywa. I zrobiłam takie szkice z Akim, ten bardzo lubię tutaj, o. No i tu też Aki. I moja ulubiona taśma. Kocham go. Też dużo osób na Instagramie, jak to wrzuciłam, właśnie mówiło, że ma uroczą mordkę. Dziękuję. No, Aki jest moim uroczym chłopcem, co ja zrobię? Tu też jakieś bazgroły. Czy bazgroły. Rysunki z potencjałem, których nie chciało mi się kończyć. O. Z Leosiem i Tylerem. I tu w ogóle ta strona się tak dziwnie zagina, bo on jest w tym miejscu, to jest jakby sklejane z resztą kartek. Ale to jakoś nie przeszkadza w rysowaniu. I tu jest dalej jeszcze Tyler i Leoś, jak się trzymają za rączkę. I po prostu, Jezu, nienawidzę rysować, jak postacie trzymają za rękę. W sensie to wygląda super, ale rysowanie tego jest straszne. I kolejna fajna taśma. W ogóle przypomniałam sobie o istnieniu ich. Co tu się stało? Tu się coś zagięło. Halo. No trudno. <laughs> Tu jest jeszcze już na sam koniec. To są bazgrołki akurat. No tu jest koci skład po prostu. Ja to przybliżę, dajcie mi sekundę. A tu jest koci skład, ten mały to jest Kuro, tu jest Aki, a tu jest Werbin, który próbuje go umyć, bo jest brudny. A tutaj ogółem ci piękni panowie to jest właśnie Leoś, mój person, i Haru, to jest kolejny ocek Oliwii. I tak, to jest najbardziej uroczy i najbardziej niekanoniczny ship na świecie, ale wyglądają przeuroczo. No oficjalnie nie są razem, ale są, można powiedzieć, są przyjaciółmi, tak? Tak można powiedzieć. No i chciałam ich bardzo narysować. Więc na razie to tyle. Trochę krótszy filmik niż ostatnio na pewno. Więc do usłyszenia w kolejnych filmikach. No i cześć.